Agencja Mienia Wojskowego po nowemu.
Agencja Mienia też jest od tego, żeby ten majątek państwowy chronić.
Nowa szkoła i przedszkole w Mysłakowicach.
Dla nas tutaj za ciasno, no i wymaga gruntownego remontu.
Centrum Aktywizacji Zawodowej.
Program szkolenia obejmuje okres trzech tygodni.
Środa, dwudziesty ósmy dzień października. Paweł Guszała, witam. Zapraszam na serwis informacyjny. Od pierwszego października Agencja Mienia Wojskowego i Wojskowa Agencja Mieszkaniowa połączone zostały w jeden podmiot. Oprócz zmian w strukturze zmienił się także zarząd. Czy dzięki temu na dobre zakończy się spór miasta Jelenia Góra i tej wojskowej instytucji?
Przypomnijmy, że Agencja Mienia Wojskowego gospodaruje majątkiem, który pozostał po dawnych garnizonach wojskowych. W przypadku Jeleniej Góry mowa jest zarówno o ulicy Anieli Krzywoń, Podchorążych czy pierwszego Maja koło dawnego Kosa. Zmiana, która zaszła pierwszego października, złączyła dwa podmioty w jedną całość, dzięki czemu ma być efektywniej i lepiej. Tak wynika ze słów wicepremiera i ministra obrony narodowej Tomasza Siemoniaka.
Teraz jest tak, że po latach, gdzie wszyscy się interesowali nieruchomościami wojskowymi, bo były atrakcyjne i drzwi się nie zamykały w agencji, mamy sytuację odwrotną. Mamy wiele nieruchomości, których po prostu nikt nie chce i które trzeba umieć dobrze zagospodarować, trzeba umieć dobrze sprzedać. Takim sztandarowym projektem przez lata nierealizowalnym była twierdza w Modlinie. Udało ją się sprzedać.
Agencja Mienia Wojskowego, czyli nowy podmiot, zarządzany jest obecnie przez nowego prezesa, który zdąży już zapoznać się z kłopotami mieszkańców ulicy Podchorążych. Prezydent Marcin Zawiła dużo obiecuje sobie po spotkaniu z Piotrem Sadochem.
Spotkaliśmy się z panem dyrektorem w sprawie rozwiązania problemu, rozwiązania problemu ulicy Podchorążych. Ze strony agencji padła propozycja, która byłaby przez nas do zaakceptowania. Nie chciałbym mówić o kulisach tych rozmów. Jeżeli ta propozycja zostanie potwierdzona formalnie pisemnym wystąpieniem, my na nią przystąpimy, ale zastrzegam się, ponieważ te rozmowy z agencją prowadzę już chyba czwarty czy piąty rok i poczekam na to, na to stanowisko. Jestem umiarkowanym optymistą, myślę, że jakoś się porozumiemy.
Jeżeli faktycznie rozmowy odniosą zamierzony skutek, niezwłocznie o tym Państwa poinformujemy. Temat negocjacji póki co owiany jest tajemnicą.
W przeciągu kilku lat ma zmienić się lokalizacja zespołu szkół w Mysłakowicach. Tak wynika z deklaracji, którą złożył wójt gminy Michał Orman w trakcie uroczystości jubileuszu tej placówki.
Przypomnijmy, że obecnie zespół szkół w Mysłakowicach mieści się w zabytkowym Pałacu Królewskim, który nie jest przystosowany do tego, aby funkcjonowała w nim szkoła. Pomieszczenia dydaktyczne wymagają gruntownego remontu, podobnie jak wymiana całej stolarki okiennej. Pomysłem ma być budowa szkoły na gruncie gminnym w okolicach Ośrodka Zdrowia.
Chciałbym bardzo i zrobię wszystko, żeby za pięć lat już ten jubileusz siedemdziesięciopięciolecia odbył się w nowym budynku szkoły. Zrobię wszystko, żeby tak się stało.
Wójt gminy Michał Orman planuje w tym celu złożyć wniosek do Brukseli w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych aglomeracji jeleniogórskiej. Nowy budynek z pewnością ucieszyłby dyrektora szkoły, który teraz robi co może, aby umożliwić uczniom jak najlepsze warunki do nauki.
Jest dla nas tutaj za ciasno, no i wymaga gruntownego remontu, a wydaje mi się, że wybudowanie nowej szkoły spełni oczekiwania społeczne.
Prawdopodobnie w nowym budynku lub jego bezpośrednim sąsiedztwie mieściłoby się również przedszkole.
Powiatowy Urząd Pracy w Jeleniej Górze realizuje usługę skierowaną do bezrobotnych z naszego regionu. Mowa o Centrum Aktywizacji Zawodowej. Celem Centrum Aktywizacji Zawodowej jest ograniczenie bezrobocia w regionie. Realizuje usługi związane z rynkiem pracy, pośrednictwem pracy oraz poradnictwem zawodowym. W ramach Centrum Aktywizacji organizowane są także szkolenia.
Program szkolenia obejmuje okres trzech tygodni, osiemdziesiąt godzin zegarowych. Szkolenie z zakresu umiejętności poszukiwania pracy przeznaczone jest przede wszystkim dla osób, które albo nie mają żadnego doświadczenia w poszukiwaniu pracy, albo są zniechęcone dotychczasowym brakiem pozytywnych efektów swoich działań i chcą powrócić na rynek pracy po długim okresie braku aktywności zawodowej.
Doradcy zawodowi oferują bezrobotnym poszukującym pracy cykliczne spotkania grupowe, mające na celu naukę praktycznych umiejętności do samodzielnego i aktywnego poszukiwania pracy. Dzięki zajęciom uczestnicy podnoszą wiarę w siebie, w swoje możliwości, zdobywają nowe umiejętności, co w efekcie prowadzi do pobudzenia ich aktywności i zwiększenia szans na rynku pracy.
Podczas szkoleń uczestnicy poznają metody poszukiwania pracy, dokonują analizy własnych predyspozycji. W skrócie uczą się prezentacji własnej osoby w celu jak najszybszego znalezienia zatrudnienia.
Udział w szkoleniu jest dobrym pomysłem, ponieważ uczestnicy mają możliwość uzyskania konkretnej wiedzy na temat poruszania się po rynku pracy, przygotowania dokumentów aplikacyjnych, skorzystania z różnego typu poradników. Dodatkowo osoba prowadząca zajęcia wzmacnia motywację i samoocenę. Osobiście polecam szkolenie wszystkim niepewnym, nieśmiałym, tym, którzy chcą udoskonalić sposoby poszukiwania pracy.
Prowadzone zajęcia są dostosowane do indywidualnych potrzeb jej uczestników. Więcej informacji na temat tej usługi można znaleźć w Powiatowym Urzędzie Pracy w Jeleniej Górze. Zakończył się pierwszy etap remontu wnętrza budynku Starostwa Powiatowego w Jeleniej Górze. Dlaczego władze podjęły decyzję o przeprowadzeniu tej inwestycji w dobie złej kondycji finansowej jednostki? O tym w naszej kolejnej relacji.
Na starostwie powiatowym w Jeleniej Górze ciąży bardzo duże finansowe zobowiązanie. Zwrot ponad pięciomilionowej subwencji na oświatę. Mimo to władze starostwa podjęły decyzję o przeprowadzeniu remontu wnętrza swojej siedziby.
To wszystko robimy dla mieszkańców i petentów odwiedzających nasz urząd. Przystosowaliśmy go do potrzeb osób niepełnosprawnych. Parter budynku jest w tej chwili dostosowany do tego, aby mogli oni dostać się na, na pierwszy poziom, na którym najczęściej są obsługiwani klienci do nas trafiający.
Wnętrze budynku przy ulicy Kochanowskiego dziesięć nie było remontowane od ponad czterdziestu lat. Począwszy od instalacji elektrycznej, na odświeżeniu wizerunku kończąc. Jak na razie odnowiony został parter. Kolejne prace na wyższych kondygnacjach będą wykonywane etapowo.
Bardzo duże przedsięwzięcie, więc pewnie będziemy go etapować. Trzeba znaleźć środki, co jest bardzo istotne. W sytuacji, kiedy faktycznie powiat no, finansowo najlepiej nie stoi, bo pamiętamy ciągle o blisko pięciu milionach subwencji, którą mamy do zwrotu do Skarbu Państwa.
Remont siedziby Starostwa Powiatowego w Jeleniej Górze ma zakończyć się w dwa tysiące szesnastym roku. I tą informacją kończymy kolejne wydanie serwisu informacyjnego. W imieniu całej redakcji dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.